Dzień dobry, nazywam się Jerzy Podlewski i zapraszam Was do wysłuchania kolejnego odcinka mojego podcastu Ryzykonomia. Więcej ryzykonomii, informacji o moich e-bookach, usługach doradczych i szkoleniowych znajdziecie na stronie w w w kropka ryzykonomia kropka p l. Dzień dobry, cześć i czołem. Pytacie, skąd się wziąłem? Świnka też. Kolejny odcinek podcastu Ryzykonomia. Trochę nas nie było, ale znowu jesteśmy. Obiecaliśmy Wam w międzyczasie odcinek tematyczny o hejcie, no ale tak nas ostatnio hejtują, że się zajmujemy ciągle jakimiś dyskusjami. Właściwie sami się czasami zastanawiamy po co, żeby to wszystko rzucić w cholerę i się zająć dokończeniem chociażby naszej książki. Ale nie wiem, czy Wy macie podobne wrażenie, że znajdujemy się w okresie jakiegoś eschatologicznego przełomu. Ten przełom pewnie nastąpi trzynastego października. Przełam opory idź na wybory, tak? Bo o świrowaniu już nie można mówić. No więc jesteśmy tutaj zaangażowani w swojej jakiejś wielkiej naiwności, społecznej naiwności w pisanie i czytanie, bo co otworzymy jakiekolwiek medium, to nam włosy dęba na głowie stają, co to się dzieje. Ale oczywiście jest git i będzie jeszcze bardziej gitowo. Tym niemniej kolejny, kolejne nasze spostrzeżenia ze Świnką dotyczące wybranych ryzyk, bo one przybywają błyskawicznie. Ale póki co o tych ryzykach, to jeszcze trochę jak zwykle kryptoreklamy o naszym, o naszym portalu Ryzykonomia. No tam znajdziecie też link do naszej mini księgarni, gdzie można kupić za symboliczne, tak uważamy, prawie kwoty nasze e-booki. Księgarnia nazywa się Ryzykonomia Shoplo kropka com. Taka to jest na takiej platformie, to możecie znaleźć i wygodnie nabyć, nabyć używając systemu bezpiecznych płatności. To tyle takiego wprowadzenia i kryptoreklamy. Jakie ryzyka, jakie ryzyka nam się tutaj rzuciły ostatnio w czasie naszych, w czasie naszych gdzieś tutaj podróży po mediach, po świecie wirtualnym i realnym? Polska. No idą oczywiście wybory i tutaj nam się sypią jakieś niesamowite obietnice, które skończą się jakimiś, no niedobrze się skończą te wszystkie obietnice. Wygląda na to, że politycy, a szczególnie politycy partii rządzącej stwierdzili właściwie, że żadne prawo ekonomii już nie, obie-, nie obo-, nie obowiązuje, można wszystkim obiecać wszystko. Nie można, znaczy obiecać można, ale to oczywiście, jak to się ładnie mówi w języku angielskim, backfire, czy nas walnie w plecy i to szybciej niż później, bo czytamy też, że na całym świecie, albo przynajmniej na, w części świata, która nas szczególnie obchodzi, mamy do czynienia z, z recesją. Zwalnia chociażby gospodarka niemiecka, tam się pogarszają znacznie nastroje przedsiębiorców, a przecież to jest nasz największy partner handlowy.
No ale o tym wszystkim wiecie. Wiecie też zapewne, i to nas szczególnie tutaj, mnie i oczywiście Świnkę też zaintrygowało, intryguje ostatnio, trzeciego chyba października ma zapaść wyrok w Trybunale Sprawiedliwości Unii Europejskiej dotyczący kredytów frankowych. No to jest, jak wiecie, temat z brodą. Różne tutaj bajki w międzyczasie opowiadano i obietnice składano. Tym niemniej już w maju rzecznik T S U E wydał takie wstępne orzeczenie, w którym wypowiedział się, mówiąc oględnie i krótko, po stronie frankowiczów tak zwanych, czyli osoby, które zaciągały te kredyty indeksowane w kredytach frankowych. No i wygląda na to teraz, wszystkie znaki na niebie i ziemi wskazując, że trzeciego października, kiedy zapadnie ten wyrok jednak korzystny dla frankowiczów, bo tak zazwyczaj jest, że T S U E zgadza się z wypowiedziami swojego, swojego rzecznika. By the way, niedługo będzie też wyrok T S U E w sprawie sądów, kiedy okaże się, że znaczna część naszych powoływanych wcześniej sędziów, no, nie spełnia wymogów prawa europejskiego, tak można chyba to też oględnie powiedzieć i w, w pewnym uproszczeniu, no to dopiero będzie, ale to nas obchodzi prawo europejskie. Będzie polexit, będzie, mówię to od dawna, wszyscy tylko kiwają głową, albo większość osób, będzie albo instytucjonalny, albo realny, ale on się wydarzy. Niestety. No więc wracając do wyroku T S U E, no to co to spowoduje, że banki będą zmuszone przewalutowywać te kredyty i frankowicze będą je mogli spłacać w, po kursie zaciągnięcia, czyli na przykład frank szwajcarski po dwa złote. A ile wynosi teraz kurs franka szwajcarskiego? Wczoraj to było trochę ponad cztery złote. No, następne, by the way, już waluta polska reaguje na te wszystkie wybryki i wcześniej naszą doskonałą sytuację gospodarczą. Idziemy za Budapesztem, gdzie znowu gdzieś czytamy, mamy rekordowo niski kurs forinta, forinta budapesztańskiego i oczywiście nie tylko budapesztańskiego, ale, ale węgierskiego. No i banki będą zmuszone przewalutowywać te kredyty i te dwa złote różnicy w, dla tych tysięcy w kredytach udzielonych tym tysiącom franku, frankowiczom ktoś będzie musiał wziąć, jak to się mówi, na klatę. No, więc nie wiem, czy to już jest ryzyko. Prawdopodobieństwo jest pewnie bliskie jednego, sądząc z dotychczasowych doświadczeń. I chociażby analitycy, <laughs> analitycy, analitycy z firmy ratingowej Moody's, wybaczcie ten śmiech, ale tak się naczytałem jakiś czas temu i ostatnio tych analityków, co oni tam wypisują, jakie mają horyzonty szerokie.
w liczeniu tych swoich Excelków, ale w każdym razie w tym wypadku obliczyli, że straty, jakie na różnicach kursowych, jakie musiałoby ponieść teraz polski system bankowy, to są około dwudziestu miliardów złotych. Tak? Przy założeniu oczywiście tego wyroku korzystnego dla frankowiczów. Frankowicze później idą do sądów, do sądów polskich, też unijnych, tak? No to trochę potrwa, może nawet kilka kwartałów, zależy kto tam pójdzie, ale pewnie pójdzie większość. No i idą później z wygranymi sprawami do banków i, i prosimy bardzo, frank po dwa złote, tak? dwadzieścia miliardów złotych to jest szacowane jako mniej więcej jeden i pół raza więcej niż zysk sektora bankowego w dwa tysiące osiemnastym roku. No, czyli ktoś to weźmie na klatę. Bardzo ciekawe, jak to klata wytrzyma. No, inne sprawy muszę powiedzieć, że mam tutaj mieszane uczucia, bo z jednej strony no, żal mi tych ludzi, wiele tych osób zostało po prostu, w, można powiedzieć, wkręcone w te kredyty, ale no, z drugiej strony najwyraźniej zapłacimy teraz za nie wszyscy. Sektor bankowy, no to jak to sektor bankowy na pewno te straty na kogoś przerzuci. Zgadnijcie na kogoś. Na kogo? No pewnie na nas, tak, tak. Upadła firma Thomas Cook, wielka firma, wielki operator turystyczny. Zdaje się co najmniej drugi w Europie i jeden pewnie z największych na świecie. To się zdarzyło w poniedziałek gwałtownie, jak na pewno zauważyliście. Może część z Was gdzieś jest nawet na, na jakichś wakacjach, ale pewnie nie słucha raczej podcastów o ryzyku i bardzo dobrze. No więc upadła firma Thomas Cook. Jak się dowiadujemy, ponad pół miliona turystów zostało na lodzie, gdzieś w różnych destynacjach, z tego trzysta tysięcy Niemców i sto pięćdziesiąt tysięcy obywateli Zjednoczonego Królestwa, <laughs> Zjednoczonego Królestwa już niedługo. No więc firma Thomas Cook to jest, jak czytamy, jak się dowiadujemy, jeden z pierwszych w ogóle operatorów turystycznych na świecie, niejaki Thomas Cook i jego syn wymyślili, można powiedzieć, turystykę około tysiąc osiemset czterdziestego pierwszego roku. W tysiąc osiemset pięćdziesiątym piątym już organizowali wycieczki po Europie i po Stanach Zjednoczonych dla oczywiście Brytyjczyków, którzy byli wtedy u szczytu swojej, swojej potęgi. Firma turystyczna upadła. <clears throat> Ciekawe są oczywiście przyczyny. Zaraz sobie pomyślałem, że jedną z przyczyn pewnie jest Brexit i rzeczywiście Financial Times nam wylistował, co się tam mniej więcej działo z tą firmą Thomas Cook, która w no, bardzo długi czas sobie bardzo dobrze radziła. To jest firma bardzo duża, zatrudniająca obecnie chyba ponad dwadzieścia tysięcy pracowników, a właściwie no, już nie zatrudniających, tak, bo te osoby straciły pracę na całym świecie. I ta firma Thomas Cook, można powiedzieć, padła w pewnym sensie ofiarą tych przemian, które się w ogóle dzisiaj dzieją na świecie i technologicznych, i, i wszelkich innych. <clears throat> I w tej właśnie takiej liście, o której mówi, o której pisze, o której pisze Financial Times w swoim artykule, który polecam wam gdzieś, możecie go gdzieś wygooglać, pisze, że w, mniej więcej problemy zaczęły się już w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku. Uważa, uwaga, uwaga, czyli ponad dwadzieścia lat temu, kiedy pojawiły się te tanie linie lotnicze, te linie budżetowe, które zaczęły, można powiedzieć, wykaszać część biznesu, część biznesu Thomasa Cooka, Ryanairy, Wizz Airy i tak dalej, i tak dalej. Internet. Internet, kiedy ludzie mogą sobie sami szukać swoje, swoje podróże, tak, tak jak wielu to czyni, ja to na przykład czynię. Ratunkiem na to miały być kolejne akwizycje, nabywanie różnych firm, który, które się rozpędziło w Thomasie Cooku gdzieś w latach dwa tysiące do dwa tysiące jedenastego, a akwizycje mergers and acquisitions to oznacza również nowe długi. No i te nowe długi zaczęły narastać i narastać. Żeby temu zaradzić, w dwa tysiące piętnastym roku w, do Thomasa Cooka swoim kapitałem wszedł, czy weszła fir-, chińska firma Fosun. No jak wiecie, Chińczycy kupują wszystko naokoło, bo pieniędzy mają dużo. Ich też prawa ekonomii nie obowiązują, a przynajmniej do czasu. I tenże Fosun, no, stał się, stał się współwłaścicielem owego brytyjskiego, owej brytyjskiej perły w koronie. W koronie. Potem było dwa tysiące piętnasty rok i zamachy turysty-, przepraszam, zamachy <laughs> turystyczne, zamachy terrorystyczne, w, zamachy terrorystyczne między innymi w, Tuni-, w Tunezji, w Tunisie, pamiętacie tą strzelaninę na plaży? To był taki kolejny, można powiedzieć, uderzenie w sektor turystyczny i spowodowało konieczność przenoszenia się tych, może przenoszenia tych swoich źródeł dochodu do, na bardziej konkurencyjne rynki niż ta Ameryka, przepraszam, Afryka Północna, czy na przykład do, z powrotem do Hiszpanii, czy do Portugalii, czy do, czy do Chorwacji, a tam już była bardzo duża konkurencja. Potem doszły problemy klimatyczne. No jak wiecie, ostatnio bywa tak, że bardziej gorąco jest na Wyspach Brytyjskich czy w Norwegii niż, niż w Ameryce Północnej. No to jest kolejne, można powiedzieć, uderzenie w biznes turystyczny, który w ogóle rośnie, ale z drugiej strony niekoniecznie w tej tradycyjnej formie. No i mniej więcej w szesnastego maja pojawiły się już takie informacje, że firma ma ponad półtora miliarda funtów długu, którego po prostu nie może spłacić. Pojawiły się problemy z płynnością, tak? No ta klasyka. No problemy z płynnością zawsze się, można powiedzieć, fokusują czy gromadzą w sobie te wszystkie problemy, które wcześniej się, te wszystkie ryzyka, które się wydarzyły. Sama płynność jest raczej, można powiedzieć, takim Ryzykiem wynikowym, tak? Ona nie pojawia się o, sama z siebie i znikąd, jak to uważają niektórzy dziennikarze. No i pojawi, wtedy rozpoczęły się negocjacje między innymi z tym chińskim Fosunem, który chciałby, który był nawet gotowy dokapitalizować prawie kwotą osiemset czy dziewięćset miliard, dziewięćset milionów funtów, funtów. No ale ostatnio najwyraźniej przy jakiejś chyba due diligence wypadły kolejne trupy z szafy i już się okazało, że tych pieniędzy jest więcej potrzeba, ponad dwieście pięćdziesiąt milionów funtów. No i to już było za dużo. Chińczycy, zdaje się, rzucili ręcznik i w poniedziałek firma o ponad ilu? osiemdziesięcioletniej tradycji ogłosiła upadłość. Z wielkim hukiem, o tym się teraz dużo mówi. Ciekawe, wydaje mi się, że to się zbiega z różnymi powodzeniami, w cudzysłowiu, które ostatnio odnosi brytyjska gospodarka z tymi rekordowymi spadkami kursu, kursu funta i w ogóle nadchodzącym Brexitem. To jest w ogóle, jak wiecie, jakiś czarny dym. Przychodzi mi na myśl teraz przy tych zmianach technologicznych, które powodują upadki firm, historia takiej szwedzkiej firmy, która się nazywa Facit. Facit? Facit? Może niektórzy nawet pamiętają taki brand name, bo to były później takim w latach dziewięćdziesiątych chyba jeszcze takie na początku lat, przepraszam, na końcu lat osiemdziesiątych, na przełomie lat osiemdziesiątych, dziewiątych, jeszcze dziewięćdziesiątych oni produkowali mikro, mikrokomputery, takie coś jak Atari zdaje się, mniej więcej w, tej, w tym segmencie. No ale cóż, cóż to była ta spółka Facit? To była spółka szwedzka, która, um, która się wyspecjalizowała w latach gdzieś tysiąc dziewięćset dwadzieścia w produkcji mechanicznych kalkulatorów. Wyobraźcie sobie, były też kiedyś takie. No, był bardzo duży rynek na to. Dobrze im, im w tym, można powiedzieć, biznesie szło. Do tego stopnia, że u szczytu swojej, można powiedzieć, potęgi, uwaga, były, był to rok tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty, zatrudniała ponad osiem tysięcy ludzi w stu krajach, a potem nawet jeszcze trochę więcej. No i co się wtedy stało? No właśnie, w latach sześćdziesiątych pojawiły się elektroniczne kalkulatory. Pamiętacie to? Świnko, pamiętasz? No, to było. Pamiętam, byłem, byłem, e, pamiętam jak byłem w, na pierwszym odcinku Gwiezdnych Wojen w takim kinie jeszcze, no nie, nie było to wtedy multikin i przede mną, e, przede mną facet błysnął swoim pierwszym, najnowszym elektronicznym zegarkiem. To był dla mnie szok. Oczywiście też jak sam film. I wtedy właśnie pojawiły się te elektroniczne